Główne dochody w budżecie to wpływy z P I T u ponad osiemdziesiąt milionów oraz z C I T u ponad trzynaście milionów złotych. Dodatkowe źródła to subwencja ogólna, dotacje na zadania zlecone i własne, czy dochody majątkowe pochodzące między innymi z Polskiego Ładu czy środków z Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o wydatki, to najwięcej pieniędzy pochłania oświata i wychowanie. Jak mówi starosta, to jest dobry budżet. To budżet rekordowy, gdzie dwieście pięć milionów złotych stanowią dochody, dwieście czternaście milionów wydatki.
Czyli deficyt budżetowy około dziewięć i pół miliona. Natomiast w tym budżecie mam, mamy wydatki majątkowe w wysokości ponad dwadzieścia pięć milionów złotych, z czego, z czego dziesięć to jest nasze, piętnaście to są środki zewnętrzne i, i tutaj właśnie wykonamy kilka inwestycji istotnych z punktu widzenia mieszkańców naszego powiatu. To jest droga Sianożęty Pobłoć, do Pobłocia oraz Gościno, Gościno Dwór. Przy tych inwestycjach otrzymujemy dofinansowanie.
Równie ważną inwestycją jest budowa Wydziału Komunikacji wraz z archiwum. Inwestycja ma się zakończyć na przełomie lutego i marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ponadto w budżecie są także zaplanowane środki na projekty, jak między innymi most w Kłopotowie czy ścieżki rowerowej z Gościna do Mołtowa.
Ten budżet oczywiście różni się znacząco od budżetów gmin, bo, bo tam zupełnie inna struktura budżetu jest. My ponad sto pięćdziesiąt dziewięć milionów wydajemy na nasze jednostki powiatowe, a chcę powiedzieć, że na przykład na edukacyjne potrzeby jednostki samorządu terytorialnego dostajemy osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych, natomiast wydatki mamy sto jedenaście milionów złotych, a więc teoretycznie dokładamy z własnych środków dwadzieścia dwa miliony do Kołobrzeskiej Oświaty Ponadpodstawowej. Natomiast no, jest to budżet, który myślę, że bez, damy radę, da, damy radę zrealizować, oczywiście jak radni go przyjmą,
Warto dodać, że plan uzyskał pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej.
zarówno co do, co do samego budżetu, co do deficytu, jak również wieloletniej prognozy finansowej. Budżet powiatu to jest inwestycja w rozwój naszego regionu, to jest inwestycja w, dla naszych mieszkańców powiatu. Owszem, chciałoby się powiedzieć, że, żeby budżet to była składowa, składowa y, oczekiwań y, mieszkańców y, i <laughs> możliwości, a niestety tak nie jest. Oczekiwania są większe. Jakbyśmy podsumowali y, wnioski do budżetu składane zarówno y, przez mieszkańców, przez instytucje, to ten budżet musiałby być trzy razy większy. Ale niestety musimy priorytetować to, co chcemy zrobić i, i w większości staramy się dostosować chociaż po części do oczekiwań naszych mieszkańców.
Dużą szansę na zdobycie środków jest podpisanie umowy współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
Dzisiaj spotykamy się z, z przedstawicielami Banku Gospodarstwa Krajowego w sprawie bardzo nisko, od zero przecinek pięć do jeden procent oprocentowanych i rozkładanych na dwadzieścia lat pożyczek Ponad dziesięć milionów złotych, z których chcemy zrealizować trzy duże termomodernizacje. To jest termomodernizacja zespołu szkół ekonomiczno-hotelarskich, termomodernizacja D P S-u w Gościnie oraz naszego obiektu przy ulicy Gryfitów. A więc no, budżet z przyjemnością przedstawię radnym ten budżet, bo myślę, że on jest wart pochylenia się i, i, i w dużym stopniu będzie realizował potrzeby naszych mieszkańców.
Według Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej w Radzie Powiatu jest to budżet odpowiedzialny, stabilny i rozwojowy.
Odpowiedzialny, bo skonstruowany tak, aby zapewnić bezpieczeństwo ekonomiczne. Stabilny, bo zapewnia wysoki poziom usług publicznych, oświata, pomoc publiczna, administracja czy infrastruktura drogowa. Rozwojowy, bo plan wydatków to dwadzieścia pięć przecinek osiem miliona, co oznacza kontynuację zadań inwestycyjnych. Jako klub zawsze podkreślaliśmy, że chcemy realizować postulaty mieszkańców. Jesteśmy radnymi to właśnie dla mieszkańców, a nie dla siebie.
Klub Wspólnoty Samorządowej również pozytywnie odniósł się do projektu budżetu. Z kolei według Tomasza Tamborskiego budżet ten jest przeciętny i asekuracyjny.
Być może przez to jest adekwatny do możliwości realizacji go w chwili obecnej przez obecny zarząd. Doceniamy profesję pani skarbnik, która spełnia najwyższe standardy, stąd też jesteśmy skłonni ten budżet w najbliższym głosowaniu poprzeć.
Według Klubu Prawa i Sprawiedliwości budżet powiatu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma swoje ciemne strony. Jak wskazuje Henryk Bieńkowski, chodzi głównie o długi i kredyty.
Jaki będzie ostatecznie wykonanie roku dwudziestego piątego w aspekcie tego długu na dzień dzisiejszy nie wiemy. I tu mamy pewne wątpliwości, jeśli chodzi o kolejne lata, bo jak się spojrzy, proszę Państwa, na projekcje budżetów do wieloletniej prognozy finansowej na stronie piątej, to w roku dwudziestym siódmym dochody będą niższe od roku dwudziestego szóstego o cztery miliony, w kolejnym, następnym roku dwudziestym ósmym również dochody przewiduje się niższe i za tym oczywiście przewiduje się niższe wydatki. I to zdecydowanie niższe w stosunku do roku dwudziestego szóstego. Stąd nasze wątpliwości co do pójścia tak daleko, jeśli chodzi o zaciąganie zobowiązań i korzystania z kredytów.
Ostatecznie radni szesnastoma głosami za przyjęli budżet powiatu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Trzech radnych wstrzymało się od głosu.